Cześć, ja nazywam się Bartek i witam Ciebie bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale Puhacz Szczerze. Szczerze, nie mam zielonego pojęcia, jak tutaj trafiłeś i skąd się tutaj wziąłeś. Jest to pierwsze nagranie na tym kanale, w którym chcę przedstawić Ci reguły gry, o czym w ogóle będzie ten kanał. Z całego serca doceniam to, że poświęcasz mi swój czas, bo moim zdaniem czas jest najcenniejszym aktywem w dwudziestym pierwszym wieku. Dlaczego tak sądzę? Bo czasu nie jesteś w stanie kupić. Każdy z nas ma ograniczoną dobę, trwa ona dwadzieścia cztery godziny. Więc jeżeli po obejrzeniu tego wideo stwierdzisz, że nie są to tematy dla Ciebie i nie będą one dla Ciebie interesujące, nie wracaj tutaj, szanuj swój czas. Natomiast jeżeli stwierdzisz, że no ten gość w sumie gada z sensem, może warto byłoby zobaczyć, o czym będą te nagrania, to na dole jest taki przycisk subskrybuj. Jeżeli klikniesz z dzwoneczkiem, no to będziesz mieć możliwość otrzymywania powiadomień o cyklicznych firma, filmach, które będę tutaj wstawiał. W tym nagraniu chciałbym powiedzieć Tobie kilka słów o sobie, w sensie o mnie, no bo to jednak ja będę ten kanał prowadził, więc warto, żebyś poznał mnie trochę lepiej. Druga sprawa, powiem o tematyce filmów, które będę na tym kanale zamieszczał. Trzecia rzecz, będę mówił o misji, jaka mi przyświeca, tworząc ten kanał. Czwarta sprawa, co ile będą nagrania. I piąta rzecz, ostatnia, powiem kilka słów o wyzwaniach tygodniowych, bo tak owe będą na tym kanale się pojawiały. Skąd w ogóle wzięła się nazwa Puhacz Szczerze? Jak może zauważyłeś, ja nazywam się Bartosz Puhacz. Puhacz nazwisko dość specyficzne, bo pisane przez samo H. Dzięki czemu jestem unikatowy na skalę światową, bo drugiego takiego gościa z takim samym nazwiskiem na ten moment na świecie nie ma, więc jest tylko jeden Bartosz Puhacz i teraz stoi i mówi do Ciebie, więc bardzo się cieszę, że oglądasz te wideo. Dlaczego szczerze? Bo idea tego kanału jest bardzo prosta. Chcę mówić Tobie tylko prawdziwe, szczere rzeczy, które czasami być może będą niewygodne, być może nie zawsze się ze mną zgodzisz. Ja to uszanuję, możesz mi o tym napisać. Chętnie przyjmę konstruktywny feedback, który pomoże mi ulepszyć ten kanał. Możesz go pisać w komentarzu, możesz w wiadomościach. Ja zawsze będę starał się Tobie odpowiedzieć na tą wiadomość. Ale ważna sprawa, szanujmy się. Przyjmijmy taką zasadę, że traktujemy się na tym kanale z szacunkiem. Nie będzie tu słodkich rozmów, nie będzie tu owijania w bawełnę, będą tylko szczere i sprawdzone rozwiązania, które sam przetestowałem na sobie. No i to tyle.
Powiem Wam kilka słów o sobie, no bo to jednak ze mną na tym kanale będziecie przebywać, więc należy Wam się krótkie przedstawienie mojej postaci. Ja nazywam się Bartosz Puhacz. Mam dwadzieścia pięć lat, pochodzę z małego, pięknego miasteczka na skraju Wielkopolski, z Wolsztyna. Aktualnie mieszkam w Poznaniu, mieszkam tu drugi rok z moją wspaniałą narzeczoną. Wraz z nią kupiliśmy ostatnio pieska, ma on dopiero trzy miesiące. Jest troszkę nieznośny, ale jak to bywa u szczeniaków, tak niestety to bywa. Każdego dnia pracuję nad sobą, każdego dnia rozwijam się. Wychodzę z założenia, że świat każdego dnia idzie do przodu, więc jeżeli my stoimy w miejscu, to on nas tak naprawdę wyprzedza i zostajemy z tyłu. Więc ja każdego dnia konsekwentnie i sumiennie rozwijam swoje kompetencje, dlatego żeby być każdego dnia o krok lepszym człowiekiem. Polecam Wam to też zrobić i na tym kanale będę chciał Was do tego zainspirować. Oprócz tego studiuję mm, psychologię w biznesie. Bardzo ciekawy kierunek, warto się wybrać. To są moje pierwsze studia, które prawdopodobnie skończę. Jestem już na ostatniej prostej, że tak powiem. Mega fajny temat, warto sprawdzić. Zawodowo zajmuję się sprzedażą, jestem handlowcem. Myślę, że bardzo dobrze robię to, czym się zajmuję. Jestem bardzo skuteczny. Zajmujemy się zastrzeganiem znaków towarowych. Takie usługi też sprzedajemy. Poniżej wstawię linka, będziecie mogli się do mnie zgłosić, jeżeli chcecie zabezpieczyć na przykład swoje logo w urzędzie patentowym. Ja Wam w tym pomogę. Oprócz tego zarządzam siedmioosobowym zespołem handlowym, który jest zespołem wspaniałych osób, które też każdego dnia starają się poprawiać jakość tego, co robią. Także tworzymy naprawdę super zespół, naprawdę czuję się w tej pracy dobrze i bardzo często nie czuję, że pracuję, bo przychodzę tutaj z uśmiechem na twarzy i chce mi się po prostu tutaj przychodzić. Kolejny projekt, jaki tworzę, jest to marka Things Are Things. Dosłownie myśli to rzeczywistość. Jest to marka, której ideą jest to, żeby ludzie zmienili swój sposób myślenia na trochę bardziej pozytywny. Bo zwłaszcza my, Polacy, mamy tendencję do narzekania, do widzenia wszystkiego w czarnych barwach i my chcemy to trochę odczarować, żeby ludzie zmienili po prostu swój sposób widzenia. Wypuściliśmy taki produkt jak kolorowe skarpetki z afirmacjami. Jest to jedyny taki produkt na świecie, więc wkleję Wam też linka, będziecie mogli sobie sprawdzić, a jak Wam się spodoba, możecie sobie zakupić i wesprzeć nasz mały polski rodzinny biznes, bo tworzę go tak naprawdę z siostrą moją ukochaną, ze szwagrem i z moją narzeczoną. W czwórkę tworzymy ten biznes. No i już niedługo nowe produkty od nas. Na skarpetkach się zaczęło, na nich się nie skończy. Mamy duże plany, które stopniowo będziemy realizować.
I co więcej, tworzę też projekt, który będzie wnosił bardzo dużo wartości w życie innych ludzi. Natomiast o tym projekcie powiem Wam trochę więcej w lipcu, bo on jest w fazie twórczej, jeszcze się krystalizuje, natomiast już jesteśmy bardzo blisko tego, żeby mm, świat ujrzał ten projekt. Prywatnie lubię spędzać czas ze znajomymi, z rodziną, lubię jeździć na mecze, lubię odpoczywać, lubię się rozwijać. I to tyle. Jeżeli masz do mnie jakieś pytania, to napisz, chętnie na nie odpowiem. Ten kanał kieruję do osób, które chcą czegoś więcej od życia, do osób, których przeciętność nie interesuje, do osób, które chcą stać się lepsze, szukają na to rozwiązań i sprawdzonych sposobów. Ja będę mówił tu tylko o sprawdzonych rozwiązaniach, które sam na sobie przetestowałem i które moim zdaniem działają i mogą zadziałać też w Twoim życiu. Misja tego kanału jest bardzo prosta. Pomóc jak największej liczbie osób odnaleźć właściwą drogę i zainspirować Was do zmiany. Dlaczego? Bo sam kiedyś byłem zagubionym człowiekiem. Kilka lat temu moje życie wyglądało zupełnie inaczej. Nie wiedziałem, czego chcę w życiu, w ogóle się nie rozwijałem i wiem, że gdyby kiedyś ktoś nie pokazał mi ścieżki rozwoju osobistego, byłbym w zupełnie innym miejscu niż obecnie. Więc wychodzę z założenia, że są osoby, którym trzeba pomóc i ja czuję się odpowiedzialny za to, żeby tą wiedzą się dzielić. Będzie to wartościowa wiedza moim zdaniem i przede wszystkim bezpłatna, więc warto, żebyś z niej po prostu korzystał. O czym będzie ten kanał? Tu jest bardzo prosty model. Ja ostatnim czasem bardzo dużo się rozwijam, bardzo dużo czytam, e, uczęszczam na różne szkolenia, oglądam różne kursy, webinary i tak dalej, i tak dalej. I tą wiedzę sobie przefiltruję, wyciągnę z niej to, co wartościowe i będę starał się w pigułce Tobie tą wiedzę przedstawiać. Ważna sprawa, wszystko, o czym będę mówił, będzie przetestowane przeze mnie, więc nie musisz popełniać pewnych błędów, bo ja będę Ci o nich mówił, żeby było Tobie po prostu łatwiej. Czuję się do tego zobowiązany, żeby dzielić się z Tobą tą wiedzą, więc jeżeli Cię to interesuje i jeszcze tego nie zrobiłeś, na dole jest przycisk subskrybuj, dzięki czemu będziesz otrzymywać ode mnie powiadomienia na bieżąco. Filmy na tym kanale będą ukazywały się cyklicznie. Raz w tygodniu, w niedzielę, będziesz otrzymywał ode mnie materiał w formie wideo na YouTubie, który będzie trwał kilka minut i mam nadzieję, że ten materiał polepszy jakość Twojego życia. Ważna sprawa. Zależałoby mi na tym, żebyś od razu te wskazówki wdrażał w życie. Dlaczego? Bo jeżeli obejrzysz to i powiesz sobie, no za tydzień to sobie wdrożę, to prawdopodobnie tego nie zrobisz. Najlepiej od razu działać, nie czekać. Ja wychodzę z takiego założenia, że działam od razu, bo moim zdaniem życie jest za krótkie. Ono zbyt szybko leci, ucieka, więc nie ma na co czekać, wdrażaj wskazówki od razu w życie. Na koniec każdego materiału będą pojawiały się wyzwania tygodniowe. Dla mnie osobiście jest bardzo ważne to, żebyś w tych wyzwaniach brał udział. Dlaczego? Bo wychodzę z założenia, że tylko przez wyjście ze strefy komfortu, tylko przez robienie niewygodnych rzeczy człowiek się rozwija. Czasami nie chce się czegoś robić, ale kiedy to zrobisz, bardzo się z tego cieszysz, jesteś pełen entuzjazmu, szczęśliwy, cały w skowronkach. Więc ja chcę, żebyś jak najczęściej był w takim stanie i żebyś rzeczywiście się rozwijał. Wyzwanie na ten tydzień jest bardzo proste. Z racji tej, że był to taki, można powiedzieć, organizacyjny materiał, to chciałbym, żebyś napisał w komentarzu, z czym aktualnie masz wyzwanie. Postaram się znaleźć rozwiązanie, a być może byłem już kiedyś w takiej sytuacji i przygotuję o tym materiał. Oczywiście, jeżeli będzie w komentarzach dużo mm, tych Waszych sugestii, to nie wszystkie będę w stanie zrealizować naraz i wybiorę z nich kilka. Natomiast bardzo zależałoby mi na tym, żebyś napisał w komentarzu, z czym aktualnie masz wyzwanie. W następnym nagraniu dowiesz się, jakie było moje odkrycie roku dwa tysiące dziewiętnastego. Moim zdaniem warto, żebyś ten materiał obejrzał. Dlaczego? Bo mi się świat totalnie przewrócił do góry nogami, kiedy zrozumiałem pewne rzeczy. I tą wiedzą chcę się z Tobą podzielić. Będzie ona w drugim nagraniu, więc warto, żebyś obserwował ten kanał. Zbliżając się już do końca tego nagrania, chciałem Tobie podziękować z całego serca za to, że wytrwałeś do końca i za to, że poświęciłeś mi swój cenny czas. Jeżeli uważasz, że ten materiał był wartościowy, zostaw łapkę w górę, daj przycisk subskrybuj. Będzie mi niezmiernie miło, bo będę widział, że jest do kogo mówić, że ktoś czeka na tą treść. Jeżeli uważasz, że masz jakiegoś znajomego, któremu mógłby spodobać się ten materiał, wyślij mu go. Będzie mi też niezmiernie miło, jeżeli mnie komuś polecisz. No i co? Przypominam o wyzwaniu tygodniowym. Czekam na Wasze komentarze. Do zobaczenia!